Palimy maszynę. Jedziemy na wycieczkę. Jak? Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Kaponiera zamknięta. Robimy próbne nagranie. Z motocykla, ze skutera, kurwa. Jedziemy trochę pozwiedzać. Z dwie godzinki sobie pośmigamy. Paliwko jest, jest, prawie full. Dzisiaj święto jest w Chorwacji, sklepy pozamykane. Knajpy chyba i C P N tylko otwarte. Tu jest bardzo ciulowy zjazd, bardzo ostry zakręt tej uliczki. Tu można się wypierdzielić. Trzeba uważać. Delikatnie tutaj zjeżdżać. Okej. Okej, jesteśmy. Ciśniemy. Ła, piesi chodzą, trzeba uważać. Ale powiem wam, ten skuter robi robotę. Nie, nie spodziewałem się, że dwieście pięćdziesiąt daje tyle radości. Kurde, chcieli mi wypożyczyć sto dwudziestkę piątkę w jednej wypożyczalni, ale mówię nie, przy mojej masie ciała i przy tych górkach tutaj, podjazdach bardzo stromych, może trochę stękać. Wziąłem dwieście pięćdziesiątkę, największą jaki mieli w wypożyczalni. Naciskać. Jadę z kierunkiem później trzysta metrów. Już nie mogę. Właśnie to normalne jak w motocyklu, ale już kurde człowiek zapomina zawsze. Jadę sobie pojeździć trochę. O ile można siedzieć w słońcu. Pozwiedzamy jakieś widoczki, po, ponagrywamy, jakieś tam pierdoły. Głównie chodzi o to, żeby jeździć, no tak naprawdę, no. Nawet na wakacjach trzeba na motorach jeździć i tyle. Jedziemy tu przez ten most. To trzeba robić taki myk, kurwa.
A, ale fajnie idzie. I te skutery tutaj są wszędzie. Duże, małe, średnie. Ludzie jeżdżą tymi skuterami aż kurde, czasami tak śmigają, że masakra, nie? Nie mogłem się przyzwyczaić przez pierwszy dzień, jak oni tu jeżdżą i wyprzedzają samochody, się wciskają pomiędzy. Ale to dlatego, że są korki i troszeczkę i nie dziwię się im, po prostu między samochodami takim slalomem sobie jeżdżą, nie? Tak jak we Włoszech chyba podobnie też tak jeżdżą. No nie powiem, że jak w Indii, bo tam to już jest całkiem wariacja, ale tutaj też tak. O. Na przykład coś takiego się robi, to oni już to walą między samochody, nie? No ja tak jeszcze, jeszcze chamsko się nie wbijam, bo ja jestem bardziej kulturalny, kierowca z Polski. <laughs> No chyba, żeby stanęli, to to można sobie się wciąć gdzieś. Ale normalnie się wbijają, kurwa. O, trochę przekraczam prędkość zabudowaną. Trzeba zwolnić, bo to fotoradary są. Skuter z wypożyczalni, ale to nie znaczy, że trzeba zapindalać, nie? pięć kilometrów. O, te serpentyny chorwackie. Jak się po tym jeździ. Jarek Ogarek ze swoim tutaj mógł, kurwa, ulepem przyjechać. Jarek, pa jak to idzie. Niemcy, o ale widoki! Zaraz na jakiś taras się tutaj wpierdolimy.
Wchodzę na taką wieżę. Kurwa się nie wydygam. Niby kurwa solidna, ale widok będzie pewnie nieziemski stamtąd. Trochę się kurde dygam, powiem wam. E, ale wygląda solidnie. O, skrzypi kurwa, ale chyba dam radę. Dobra, jestem. Wlazłem na wieżę. Taką tutaj widokową. Powiem wam, że widok jest super, pokażę wam. O, dosyć wysoko. O, Trogir jest gdzieś tam. Tam w oddali jest Trogir, tam gdzieś mieszkam. A ja tu se przyjechałem, tu. Tam dołem, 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 tu. I tutaj serpentynami auta jeżdżą. O, tu jakieś kurde działeczki ktoś ma. Tak. Pięknie. Dziewczyny się opalają, a ja sobie zrobiłem wycieczkę. Jeżdżę sobie po tych tutaj zakamarkach. Ale wieża, powiem wam, o, o, taka stalowa ambona. Trochę się dygałem, jak na nią wchodziłem. Lekki nie jestem, ale co mnie wkurza, to kurwa te śmieci. O, ludzie wyrzucają, nie wiem, czy to turyści, czy to kurde. Nie sądzę, żeby to miejscowi robili, chyba nie turyści. Już drugie takie miejsce jakieś takiego. Rzucają jakieś kurde szpargały. No ale trudno, chuj z tym. Ale widoki są piękne. O. Muszę do tego skutera sobie przymocować tą kamerę na tym pałąku jakoś, bo ja do tego tylko widać zegary i moje ręce. Także inaczej to muszę zrobić. Także taka wycieczka. Fajnie. Złażę stąd. I trzeba dalej pojechać gdzieś na następne fajne miejsce sobie znaleźć. Ale piękne te góry tu są. Jeszcze raz wam pokażę. Zajebiście. Auto jakieś jedzie. Siema! Polacy jechali.
Zostawiłem swój znak na tej wieży. O, tu widzę Hertha Berlin. Tu coś tam, nie wiem. I mój. Okej. Dzisiaj wynająłem sobie taki skuter Yamaha X MAX dwieście pięćdziesiąt i sobie zwiedzam tutaj te wszystkie zakątki chorwackie, serpentyny i tak dalej. Oto skuter z wypożyczalni. Nie wiem, który rocznik, ale dość świeży, kilkuletni na pewno. dwieście pięćdziesiąt. Wziąłem sobie dwieście pięćdziesiąt, największą jaki mieli w tej wypożyczalni. O, taka o, wypożyczalnia w Trogirze. Bo idzie jak wściekły pod górę, a ja nie jestem lekki, to nie chciałem, żeby tam mi zdychał. No, z kuferkiem oryginalnym. Tak wygląda. Co tu można powiedzieć? Nie znam danych technicznych. Chyba z dwadzieścia koni ma. Dość szybko jeździ, fajnie i wygodnie. Tak. Tu jestem na takiej wieży byłem. Patrzcie na to. Jan Paweł drugi na muralu. Pięknie. To jakiś biskup. Skrabria. Bojnar Trogir Marin Malić. Nie wiem kto to. Trzeba sobie wygooglować. Pięknie.
Serpentyny chorwackie. Ale pięknie. Ta dolina fajna. To jest życie, to jest styl. Ale ładny widoczek. Ale fajne stare domy. Lubię takie stare domy. Lubicie też takie stare domy? Ja uwielbiam. Chcę oglądać, takie nawet rozpadające się.
Dzisiaj dotarłem do miejscowości Skradin. Park Narodowy Krka, wodospady i tak dalej. Zobaczcie. Tu akurat most. Ślad zostawiony. Pokażę wam kawałek tutaj. Nie mam czasu na, na pływanie statkiem i na... bo jestem tylko tu przelotem. Dzisiaj muszę oddać skuterka do wypożyczalni. Jeszcze prze... mam trzy godzinki, to sobie jeszcze pośmigam. Ale zobaczcie, jak tu ładnie. O, stateczek płynie. O, cyk. Ludzi chyba nie ma. Załoga tylko. Przepalają chyba. Nie można łazić, kurde, ale... O. No, sama załoga płynie. Ale tym statki, statkiem tej ludzi se wożą. Dobra, to tyle. Serpentyny chorwackie, uwielbiam je. Trochę się cykam, ale lubię. Lecimy!
Na tych serpentynach nie jadę za szybko, bo się trochę cykam. Ci miejscowi tutaj śmigają jak normalnie, jak u siebie, wiadomo. Ale ja jeszcze, kurde, trochę się boję. I coraz lepiej idzie, ale nie ma co przesadzać. Ale tu pięknie. Stamtąd zjechałem. I tam jest Trogir. A jadę tam. Muszę jeszcze kupić pieczywo. Także na razie. Ale tu pięknie. Ale widoczki.